Witam wszystkich, oto w kolejnym odcinku Zagrajmy właśnie w The Binding of Isaac. No niestety, no wygrane co tutaj nam spadają. Oczywiście dajemy znowu sobie randoma i tym razem gramy znowu Eve. Dobra, powiedzmy, że Eve jako szczególnie nie grałem dużo na ten, ale teraz jeżeli uda mi się dojść, o... Dobra. Warto, warto, bo klątwa zacznie działać. Ale jeżeli znowu mi się uda tutaj dojść Eve daleko dość, więc w sumie Evil Friend nie jest jakiś zły. Tylko że to musiałbym tak... No właśnie, w takiej sytuacji jak jest naprawdę dobry. No. Pozdrawiam wszystkich tych, którzy hejtowali zawsze tą postać, znaczy tą postać. I wiecie co, to jest taki ostatni odcinek, w którym gram sobie taki normalny run. Bardziej mi się skupiał teraz przez kilka odcinków, żeby sobie znowu te challenge porobić. I zobaczymy, w tygodniu może challenge będą na zmianę właśnie z zwykłymi runami, nie? Przynajmniej mam taki malutki, malutki ten w planach, nie? Właśnie, może coś takiego robić. Raz, dwa, nie? Tears Up, no w sumie Tears Up na Eve. Dobra, nie mamy Brimstone'a jeszcze. Miejmy nadzieję, że się pojawi bardzo szybko Brimstone. Kolega Brimstoniacy i nam pomoże. Kolega Brimstoniacy. Boże, o czym ja myślę? Nie, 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 zbieraj mi tego serduszka pod żadnym pozorem. Okej. Was tutaj raz, dwa porozwalamy właśnie za pomocą tego. Znowu połowę serduszka. Ja nie chcę zwykłych serduszek, ja chcę jakieś coś specjalnego, nie? Właśnie. O cholera, nie? Że mi się też udało to wyminąć. Kamień z X-em, warto do zapamiętania. Kolejny kamień z X-em, też warty do zapamiętania, ale znowu nie mam cholernych bomb, które mogłyby mi jakoś tutaj serce. Wszystko ułatwić, tak? Okej. Świetna zabawa, polecam. Kolega Brimstoniacy bije mocniej niż ja, tak naprawdę. Okej. Ciebie porozwalam. I ciebie. No akurat kolega Brimstoniacy się tutaj zepsuł i go nie rozwalił, tak jak powinien go rozwalić. Ale siebie mu wyleciało, co? Właśnie. Porobimy coś na takiej zasadzie, nie?
Okej. Dobra. Allah Akbar sam się zabił, typowe dla muzułmanów. Więc lecimy sobie dalej. Nieważne, nieważne. Krampus. W sumie żadnego specjal itemu nie mamy, czyli czy ja w Love of Call, czy scena by nie wyleciało. Ze wszystkiego będziemy zadowoleni. Dobra. Love of Call. Love of Call. Dobra, świetna zabawa. Mimo wszystko ja mam mało serc takich zwykłych. Mam jedno niebieskie teraz, więc to mnie jakoś tam w pewnym sensie ratuje, ale i tak mamy tutaj kamienie z X-em. Mam jeszcze jeden kamień z X-em, ale do którego za cholerę nie będę się w stanie dostać, co mnie naprawdę bardzo smuci. Bo jednak mimo wszystko wolałbym mieć jakąś bombę, jakąkolwiek, żeby coś otworzyć, ale niestety gówno dostaliśmy za przeproszeniem. Takie gówno, no. Czemu jak mam taki fajny run i tak dalej, to nie muszę mieć serca? Czemu mi nic nie wypada z tego, co? O cholera. To nie jest zbyt ciekawe pomieszczenie, pod żadnym pozorem. Ale wiem, jak działacie, więc jakimś cudem udało mi się mimo wszystko uniknąć wpieprzu od was, takiego dość solidnego. Ten challenge'owy też mnie tutaj wystraszył. Pretty Fly, o, bardzo świetnie. Przez moment myślałem, że mam Cube of Meat, ale Cube of Meat miałem tutaj na Judasie. Tak, wszystkie odcinki póki co nagrywam w ciągu jednego dnia. Bo w weekend po prostu nie mam możliwości ani dostępu. A czy nie, czas mam, ale nie mam po prostu możliwości dostępu do komputera. Co jest niestety bardzo smutne, ale jakoś to tam idzie, nie? Bomba. Dziękuję, że Gro dałaś mi teraz bombę, która mi się teraz kompletnie nie przyda. Przydałaby mi się na niższych poziomach. Okej. Pigułka jedna. Health up. Health up. Naprawdę świetnie, bo będę miał coraz to lepsze deale. O cholera jasna. Nie mam żadnej ochrony, tak?
No, nie zapowiada się zbyt ciekawie, nie oszukujmy się. Dobra. Dobra, rozwalę. Luck up. Dobra. Świetna zabawa, polecam. Wolę wziąć co wolę mimo wszystko użyć. W sumie żadnego serca czerwonego nie straciłem, więc chyba Devil Room powinienem mieć. Niestety go nie mam. Wiecie co, to jednak biorę te serce, bo nie chcę zginąć, nie? Nie ryzykujmy aż tak. Teraz zaczynają się już naprawdę takie cięższe pomieszczenia. I nie ma sensu aż tak bardzo się napinać. Ale czuć po prostu spadek tych obrażeń, nie? Okej. Świetna zabawa. Dobra. Uff. Co mamy? Jerę. Jera powiela itemy, bardzo mnie to cieszy. Oczywiście te, które są na ziemi. Okej. Dobra. Okej, dobra, dobra, dobra. Idź mi tam. Nie, nie wchodź mi tutaj. Jakie gówno po prostu. Nie mogę z tego gówna, no. Okej. Udało się porozwalać. A nie, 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 bo póki co nie chciałbym tracić szansy na Devil Room, bo priorytetem mimo wszystko w dalszym ciągu będzie zbicie się po prostu z tych cholernych serc i osłoną po prostu jakimiś soul heartami, czy tam z czarnymi, nie? Dobra, trash roomu póki co nie mamy. Okej. Nie! Jakiego pecha trzeba mieć? Co? Kurde, to jest jakaś bardzo denerwująca wersja, co? O cholera, nie? Chyba Devil Roomu nie było. Nie ma. Po muzyce tak sądzę. Chyba. Tears. Strasznie ubolewam. Naprawdę bardzo strasznie nad tym ubolewam, ale...
Teraz dopiero... W sumie mogę to powiedzieć, te itemy tam, te skrzynki. Dobra. No jakiś tam damage mam zwiększony mimo wszystko, nie? Nie można o to narzekać. Dobra. Okej. Kolejny klucz. Może bym wszedł do sklepu, co? Jakbym wszedł do sklepu, to byłoby naprawdę bardzo ciekawie. Bo w sumie mam tyle kluczy, ale monet już niekoniecznie aż tyle. Serce, tak? Serce mnie jakoś mi tutaj nie interesuje kompletnie, nie? HP up. Mam dużo serc. Ale ja chcę jak najmniej serc. Nie interesuje mnie taka ilość serc. Są jakieś itemy za 15. Dobra. 250? 250. Dobra, świetna zabawa, polecam. O, tam bym się chyba nie dostał. Dobra, tutaj nie. Dobra, chyba nie ma tutaj za bardzo co kombinować na tym piętrze, na tym całym basemencie. Ja bym z chęcią teraz zeskoczył troszkę niżej i spróbowałbym swojego szczęścia właśnie na niższych poziomach. Może coś tam mi bardziej interesującego wypadnie. Przynajmniej mam taką cichą nadzieję. Ale czy moja nadzieja okaże się prawdziwa, to się okaże właśnie teraz. <laughs> Już chciałem powiedzieć w następnym odcinku. Dobra. Cholera, no po prostu gówniaku, nie odbijaj się po prostu tak cały czas dla mnie. Dobrze, że mam dobrą koordynację właśnie swoimi rękami, tutaj paluszkami i potrafię ogarnąć, co się czasem do mnie dzieje na mapie. Okej. Dobra. Uff. Czarne serce, dobra, to zaczynam rozumieć. Gra mi zaczyna pomalutku wynagradzać to, że była bardzo okrutna i bardzo nieprzyjazna w moim kierunku, więc teraz zaczynam dostawać coraz bardziej przyjemniejsze itemy, które pozwolą mi przetrwać jak najdalej i pokonać znowu szatana. Tylko tym razem na innej postaci, którą właśnie ostatnio pokonałem szatana, bo to właśnie będzie Eve. Miałem właśnie do wyboru. Już jest boss. Ale to jest pokój XXL. To w sumie nie fajnie bardzo. Ja w sumie nie wiem, czy ja tutaj nie będę walczył z matką już. Kurde, te pociski naprawdę strasznie szybko lecą.
Naprawdę w żadnym wypadku mnie to nie ustawia. Dobra. O cholera, jaki on jest szybki, co? Jak on długo jeszcze biega. On się jeszcze rozpędza, nie? Biegnie mi wpierdzielić. Świetna zabawa. Naprawdę świetna zabawa. Okej, jeszcze ciebie bym tutaj machnął, ale mi się jakoś nie udało. To, że wylosowałem właśnie tego Evil Frienda, to jest bardzo ciekawe, nie? Okej. Nie wiem, jak mi się udało tamtego zdjąć, ale nie będę wchodził w szczegóły, grunt, że udało się go pokonać mimo wszystko, nie? Okej. Ostatnio tak zauważyłem, że bardzo mało kiedy miałem okazję w ogóle poszukać jakiś ten... W sumie bardzo ciekawe pomieszczenie. Opłacałoby się tam wejść mimo wszystko, ale musiałbym mieć jeszcze jedną bombę, tak? Dziękuję. To chyba jakoś nie było szczególnie dobre, ale wiem, że tu jest jeszcze jeden trash room, więc jednak mimo wszystko warto się przejść dookoła. To jest bardzo zły item. W sumie nawet nie dookoła. Summon Monster. Summon Monster jest zdecydowanie lepszym itemem, jak dla mnie. Więc ja chyba zostanę przy tym Summon Monstro, nie? Okej. Ale są obślizgłe. Tylko z takim arsenałem to ja tutaj za bardzo dużo nie wskuram. Ogólnie w tym ranie. To za bardzo tutaj po czasku byłem, tak? O cholera, jasne, jak mi mało brakowało, żeby mi tutaj przywalił, tak? Mamy klucz, dobra, mimo wszystko rozwalimy sobie to. Kolejne trzy klucze, tak? Właśnie, pytanie, czy mi się po prostu opłaca tutaj chodzić, czy mi się tutaj nie opłaca chodzić? Coś mi się widzi, że chyba raczej mi się nie opłaca. O, oczywiście. Znaczy, oczywiście, za taką ilość bomb i użyć tylko podwójny klucz, jak dla mnie bomba, nie?
Okej. Dobra, dużo kanapek nie było. Znaczy łapek. Okej, świetna zabawa, polecam 10 na 10. Okej. Ten. Nie wiem, dlaczego chciałem zawołać Znicza w tym odcinku. Zniczu to jest taki mój kumpel, z którym sobie gram czasem. Okej. Dobra, udało się wszystko rozwalić. Trolująca skrzynia. W skrzyni skrzynia, a w tej skrzyni jeszcze jedna skrzynia, tak? No, w sumie, jeżeli mi się teraz nie uda stracić jakoś zbyt dużo serc. No, cholera jasna. Jeszcze mnie wywaliło, tak? Nie. Kompletnie mi się to nie opłaca. Dobra, weźcie, wyjdźcie mi stąd. Jakiś damage up. Jakaś możliwość po prostu wejścia w klątwę, co? Dobra, to z siebie może być jakaś fajna karta. Po prostu tutaj porozwalam. Okej. Świetna zabawa, świetna zabawa. No ale liczyłem na jakiś ciekawszy item mimo wszystko. Nie mam zamiaru ukrywać tego, że liczyłem na coś lepszego. Cholera. Dobra. No to te bomby, które podniosłem wcześniej, były tego warte, nie? Były tego jak najbardziej warte. <laughs> Kurde. O, Mystic Page to już jak najbardziej na tak. Ho, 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 ho. 17 minut. Dopiero. Czyli nie jest tak źle, nie? Dobra, tutaj was porozwalam. Ilość serc, którą posiadam, też jest nawet dość zadowalająca. Luck up. Oczywiście, że bierzemy luck upa. Nie ma mowy, że nie. Dobra. Może jednak mimo wszystko nie chciałem tracić tego serca, bo to serce mogłoby być naprawdę bardzo przydatne. Jest tutaj bateria. Bateria jest bardzo fajnym itemem. Ale wątpię, żeby mi się udało uzbierać tyle hajsu, co?
W sumie mógłbym nawet i tyle uzbierać. Ale to za szansę Devil Roomu. Co jest mi, byłoby mi bardzo nie na rękę. Okej. Dobra. Kolejny ten. Czyli HP upa już mam załatwionego, nie? Cholera, nie? Wiecie co, trudno. Baterii niestety nie możemy sobie kupić. Ja bym sobie z wielką chęcią kupił, ale no tyle nam hajsu wyleciało, że szkoda po prostu gadać. W sumie mógłbym zdolność machine sobie wypłacić, ale ja przede wszystkim to nie chodzi o to, bo jeszcze nie odblokowałem, żeby iść tam dalej, żeby pokonać Mega Szatana i w ogóle, nie? Albo żeby tam po pokonaniu Isaaca jeszcze iść jeszcze dalej i pokonać chyba Blue Baby. Więc trochę jeszcze tego jest do odblokowywania. No właśnie, tu jest ten. Ale w sumie jest tyle czasu. Okej. Okay. Isaac. Dobra. W sumie nie mam jak czasu sprawdzić. Ja cię mógłbym sprawdzić, ale nie wiem jak. Właśnie. Dobra, świetna zabawa. Okej. Okay. 20 minut już mam na nagrywaniu. Ale w sumie po co ja chcę Boss Rusha zrobić? Więc mimo wszystko mogę zrobić Boss Rusha, tak? Ale Boss Rush chyba w żadnym wypadku mnie nie ustawi, nie? No niby ten number one jest. Nic takiego, co mogłoby mi ustawić, nie? W sumie jakbym miał teleport, żeby się wyteleportować stamtąd, to bym z chęcią sobie wziął taki jakiś item. Zwłaszcza te płonące bomby. Dobra. Mi się udało zbić na tej jedno serduszko, ale tutaj musiałem trochę potracić, co? Oni są strasznie szybcy. Może. Jasny ten. To ja tutaj naprawdę bardzo dużo życia potracę. Speed up, dobra, speed up się może być przydatny.
Dużo hajsu, no niestety nie na tym pokojach, nie na tych pokojach. Dobra, patrz Wiśnia, czy tu są jakieś kamienie z X-em, czy też nie. Chyba nawet i widzę jakiś kamień z X-em, nie. Tak wygląda identycznie kilka kamieni. Ryzyk fizyk to jest ten? Nie. W dalszym ciągu nie nauczyłem się, jak te kamienie z X-em wyglądają. Okej. Łapki kanapki, tak? Łapki kanapki. To tyle? Dobra, myślałem, że to będzie przynajmniej 4 albo z 3, a tutaj okazuje się, że były tylko dwie. O dziwo. Okej. W sumie ten Evil Fred mi naprawdę bardzo dużo tutaj mi pomaga przez cały run. To, że nie widzę swoich serc jest naprawdę straszne. Okej. Uff. Czyli co, już czerwone życie potraciłem, tak? Skoro nie mogę wejść na arenę. W sumie dobrze, zasługuję nawet na to, przyznam się. Choć mimo wszystko wolałbym mieć Devil Roomy, co? Wolałbym zdecydowanie mieć Devil Roomy, niż ich nie mieć. Cholera. Cholera. Czy tą Eve uda mi się chociaż matkę pokonać? Czy serce? Mam swoje przypuszczenie, że najprawdopodobniej mi się nie uda. Okej. Okej. Dobra, świetna zabawa. Dobra. Przynajmniej jestem, trochę się uzdrowiłem, tak? Okej. Dobra. Ledwo co, naprawdę ledwo co mi się udało. To jest straszne, co się tutaj wyczynia. Boże, aż tyle? Tyle miałem do uleczenia. Dobrze, że przynajmniej te serca mi wypadają. Cholera. I już jedno potraciłem, co? Wiecie, że ten mi bateria wyleci, to ja bym sobie użył tego monstro. Okej. Karta. W takim miejscu jeszcze, tak? Serio? Jakim prawem to mam...
To mnie sięga. Nie jestem w stanie tego zrozumieć kompletnie. Ale monety jak już miałem mi lecieć na poprzednich pomieszczeniach, a nie, że wszystko teraz... Dobra. Okej. Uff. Cholercia, nie? Jest aż tak beznadziejnie, że mam jedną... O nie, to jest ciężkie, to jest... Czyli co, wyczerpałem limit szczęścia i w ogóle teraz wszystko będę przegrywał jak na złość? Na to wychodzi. Dobra, wiecie co, ludziska, idę sobie zrobić przerwę. Może jeszcze jeden challenge dzisiaj nagram, żeby był zapas jednak tych odcinków, żeby był regularny, żebyście mi nie marudzili, że nie ma regularności na moim kanale. Zwłaszcza, że teraz wrzucam codziennie odcinki i nie olewam was, macie codziennie odcinki, tylko zdarza mi się wrzucać je o różnych godzinach, bo zazwyczaj, no kurde, ciężko mi znaleźć czas. Zwłaszcza, że zacząłem jeszcze studia. Chociaż na tych studiach mam tyle wolnego czasu, tak te zajęcie mam poukładane, że no, zajęcie na przykład od 12 do 14, <laughs> czy coś w tym stylu, nie? Dobra, nieważne, idę sobie jeszcze odpocząć i za niedługo idę nagrywać jeszcze jeden odcinek na dzisiaj, żeby był zapas na poniedziałek czy na wtorek. Bo poniedziałek mam naprawdę bardzo ciężki dzień, bo mam wykłady od 8 do 17 i w poniedziałek nie ma żadnej możliwości, żebym mógł nagrać jakikolwiek odcinek, bo nie oszukujmy się, po tylu godzinach będę padnięty, nie? Więc wolę sobie jeszcze nagrać wcześniej, żeby było. Ale póki co, trzymajcie się ludziska, na razie.